Siemanko, z tej strony Borsuk, witajcie w kolejnym odcinku z gry Warframe. Lecimy po kolejne segmenty Odonata. Hmm, potrzebujemy uprzęży teraz. Znowu wydobycie. Teraz na ziemi. No okej. No to będzie o tyle dobre, że jeżeli znowu będzie tylko setka, no to to są bardzo szybkie misje. Nie trzeba będzie jakoś kombinować za wiele. O, znowu setka.
The Orokin Archive has led us to this location. Defend the extractors until you find an Archwing part blueprint.
Idziemy na wykopaliska. I zdobędziemy to. Pęk. No, nie trafiłem w niego, serio.
Go. Keep it powered and protect it from enemy fire.
No dobra. Potrzebuję, potrzebuję zasilania. Dajcie mi zasilanie. No, nie, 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 skąd do mnie strzelają, halo. Daj mi zasilanie.
The excavator has run out of power. Find a cell.
No już niosę mu, już niosę. Masz zasilanie. Benz. Okej. To jest o tyle niewygodne miejsce, że tutaj e, oni mogą strzelać mnie z każdych stron, a ja za bardzo nie mam jak go bronić. Ale mam pomysł. Po prostu odpalimy sobie czwóreczkę. No i sobie czyścimy z każdej strony.
Artifact has been located. Proceed to dig site.
Podnieśmy jeszcze to, żeby już się do końca wydobył. No naprawdę, to miejsce jest okropne. Dostaliśmy życie dla Excalibura. Okej. I do wyjścia.
You found an Archwing part blueprint.
Dobra, mamy kolejną część.
Head to extraction when you are ready.
No i została nam ostatnio jeszcze do zdobycia. Pewnie też to będzie wydobycie. O, standardowo. Już nie będziemy aktywować tego. No, sam się aktywował. No halo, przecież nie wkroczyłem na linię.
Protect the unit while it extracts the artifact.
Za beznadzieja.
Osobiście nie przepadam za bardzo za Archwingiem, bo kurczę, nie ma jakichś takich ciekawych, fajnych miejsc do ekspienia. No jest jedno, tylko że raz, że mało ludzi tam jest, a dwa, nawet jak się idzie na expa, no to kurczę, tam trzeba cokolwiek robić, nie? Więc no, trzeba mieć jakąś broń dobrą, która zabija, bo no co, będę tam latał i tylko przeszkadzał wszystkim, bo misja nie jest prosta. I tak,
Ordis does hope to see the Archwing soon.
no, ja też. Dobra, lecimy dalej. Potrzebuję ostatniego schematu. Na Wenus. I to też jest wydobycie. I, i będziemy robić. Znaczy, nie wiem, chyba że tutaj do celu misji będzie trochę szybciej, bo Odonat buduje się mm, tak jak Frame chyba dwadzieścia cztery godziny albo dwanaście godzin.
The Orokin Archwing is almost at destination. Defend the extractors until you find an Archwing part blueprint.
Nie pamiętam. Nie, dwadzieścia cztery godziny łącznie, czyli e, dwanaście godzin chyba będzie się robić projekt. Mm, zobaczymy, czy, e, czy, czy, czy czasami nie będzie tak, że będziemy musieli czekać te dwanaście godzin.
Excavator is ready to play. Keep power and protect it from enemy fire.
No i zobaczymy. Zaraz się wszystko okaże. Bierzemy nasze zasilanie. <clears throat> Dawaj mi tutaj też jeszcze jedno. Zasilanie, spoko sprawa. E, za to powiem wam szczerze, że lubię robić e, wydobycie na mm, zainfekowanych. Bo zainfekowani są strasznie upośledzeni i nie mają możliwości atakowania z daleka, tylko z bliska. Oni muszą podejść, więc robienie e, wydobycia tutaj na zainfekowanych to jest naprawdę bardzo prosta sprawa, bo to nie ja muszę chodzić do wrogów, tylko wrogowie muszą chodzić do mnie i to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. No daj mi to zasilanie.
The scanner is power.
O, przymroziłem go troszkę.
Go to the dig site.
Dobra, to już mamy e, zrobione. Teraz tylko poczekaj na trzydzieści sekund i będziemy mieć Odonatę. Znaczy te latające stworki chyba mogą coś strzelać. Mm, nie jestem pewien. Że coś strzela. O właśnie, oni strzelają. No tak sobie właśnie to jest tak. Sobie przypomniałem, że oni chyba mogą strzelać. Ale to jest takie... Mm, niby coś tam strzelają, ale tam...
That's it. You found an Archwing part blueprint.
Dobra. I lecimy.
Head to extraction when you are ready.
To już też odpalę standardowo. Musimy odpalić jeden jeszcze po drodze.
Deploy. Protect the unit while it extracts the item.
Zium.
I do punktu ewakuacyjnego.
The excavator has run out of power.
Czemu te punkty zawsze muszą być tak daleko? Jakby nie mogli zrobić bliżej ich, tylko trzeba latać przez całą mapę. Okej.
Excavator destroyed. Protect the remaining dig sites.
No i mamy systemy. Czyli mamy już wszystko, co było nam potrzebne. Teraz trzeba będzie tylko robić, bo najpierw trzeba zrobić e, schematy. E, te, te, te rzeczy trzy. I później będziemy mogli już puścić główny schemat na Odonatę. Jestem ciekaw, ile to będzie trwało. Mm, Archwing. trzydzieści minut. Mm. W ogóle nie mamy Rubedo. Musimy iść po Rubedo. To idziemy po Rubedo. W takim razie. Mm, Rubedo dropi gdzie? Na Marsie? Chyba na Marsie. Nie. Morfit. Gdzie dropi Rubedo? Na ziemi. Mm. Dobra. Mm, robimy jakąś eksterminację. Yy, zaraz wam pokażę, jak mniej więcej ja latam, jeżeli chcę iść na jakiś zbiór. Yy, może to nie jest efektywne, bo to trochę zajmuje. Szczególnie teraz może mi to dużo zająć, jak ja nie mam e, opcji e, znalezienia tych skrzynek. E, po prostu latam po mapie i niszczę wszystkie skrzynki jak leci. Naprawdę dość sporo leci wtedy surowców. Dodatkowo z mobów, jako że mam eksterminację, to z mobów też potrafi dość sporo wylecieć tego wszystkiego. Tak więc tak to mniej więcej wygląda u mnie robienie misji pod surowce. Znaczy wiem, że na przykład przetrwanie też byłoby spoko opcją, bo na przetrwaniu też leci ich dość sporo. Znaczy wtedy jest dużo mobów i, i też można latać za skrzynkami. Tylko że wtedy trzeba mieć na uwadze jeszcze poziom tlenu. No, u mnie jest różnie z nim. Więc no tak, trzeba ostrożnie trochę. Jednak chyba bardziej jest opłacalne robienie survivalu po surowce. Tak mi się wydaje. No ale jakbyśmy mieli jeszcze jakiś, kurczę, ten mod, który pokazywałby e, złodziejski zmysł, jakiś coś takiego czy coś, żeby e, właśnie było widać na mapie skrzynki, gdzie są umiejscowione. To byłoby naprawdę dużo przydatne. Dużo pomo- bardziej pomocne niż o tak latanie i szukanie skrzynek wszędzie, gdzie się tylko da. Szczególnie, że nie zawsze je widać na pierwszy rzut oka.
Okej. Dobra, no, no i właśnie o tym mówię, że teraz będziemy latać i, i szukać tego, gdzie mogłyby być skrzynki. Trochę nie przemyślałem o tym, że nie mam złodziejskiego zmysłu. Trzeba zdobyć gdzieś ten mod. Nie wiem, skąd można go dorwać. Trzeba byłoby zobaczyć na wiki, skąd leci, ale o, na przykład o, mamy takie zasoby, już mamy pięćdziesiąt dziewięć rubedo. Potrzebujemy trzysta. E, aktualnie mamy osiemdziesiąt dwa. Tam jeszcze mieliśmy chyba pięćdziesiąt coś swojego. E, chyba tutaj najszybszym sposobem teraz, żeby jakoś tak się nie gubić, będzie po prostu latanie za mobami. Mniej więcej rozglądanie się też za skrzynkami w międzyczasie, żeby nie latać i nie szukać tylko i wyłącznie skrzynek samych, ale latać za mobami i jednocześnie skrzynki otwierać wszystkie po drodze. Nie skupiać się głównie na skrzynkach. To będzie najszybszy sposób na zdobycie tego dziadostwa. Obrona też nie jest złym pomysłem, bo na obronie dużo mobów jest, e, więc też z nich może wylecieć dość sporo rubedo. Jednak to też nie jest tak, że z każdego moba wypada, więc to też jest tak... Taki jeden mobek to jest taka skrzynka w sumie, nie? Jakby tak popatrzeć na to z tej, z takiej perspektywy. Tylko że skrzynka dużo częściej się mu trafiają surowce.
Well done. Now get to extraction.
No, zabiliśmy przeciwników. No eksterminacja ma to do siebie, że mimo że zabiliśmy wszystkich, to te moby i tak będą, więc możemy trochę dłużej posiedzieć niż tyle, co nam wyznaczono. O, mamy kolejne złoże, niestety małe. Feryt, to feryt akurat nam nie jest potrzebny. Tu jest kolejne złoże. Feryt. Ok, ile tego mamy? O, już nie widać. sto trzydzieści osiem. Hmm, no niewiele, niewiele, niewiele. Tam trzysta potrzebujemy. No to w sumie jeszcze jedna taka misja i będziemy mieć odpowiednią ilość rubedo.
Tu, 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 tu. Dobra, powtórz misję. Tak na szybko. I później tak trzeba będzie czekać, aż ja zrobię tego donata, żeby później dalej z misjami iść. Tak mi się wydaje. Na Kubrowa też musimy czekać jeszcze e, dzień.
Leave no one standing.
Tak więc no jeszcze trochę poczekamy sobie. Wiecie, ja też nie chcę czekać jakoś specjalnie na ten, żeby na przykład nagrać odcinek wtedy, kiedy zdobędę to, bo żeby pójść dalej fabularnie. Nie, będziemy sobie coś w międzyczasie jeszcze robić, żeby nie tracić jakoś czasu. Mam możliwość, to nagrywamy tyle, ile możemy. Mm. Tu jeszcze jest skrzynka. Nie, gdzie mi ty alarm wzywasz? Nie wyzywaj żadnego alarmu. W sumie na eksterminację alarm jest nawet pomocny. Więc może jak zobaczymy jakiegoś gościa, będzie robił alarm, to poczekamy, aż wezwie alarm. Bo wtedy jest szansa, że więcej mobów przyjdzie do nas. No, zostawmy go na przykład. Poczekajmy, aż alarm włączy. Dobra, ja sobie tutaj przy okazji poszalecę i pozbieram surowce. O, ma daleko gdzieś włączenie alarmu niestety. Cyk, cyk. Dobra, ten chyba włączy alarm już. Dobra, tutaj na pewno któryś włączy alarm.
Trochę pomógłbyś?
Nagrywam. Bez Rubedo. Dobra, kończymy to szybko. Ile mamy? dwadzieścia trzy. Mało. Mało, mało, mało. Wypada strasznie mało z tych, z tych, tych zasobów. Jeszcze, a jest już alarm włączony. Dobra, to już jak jest alarm, to więcej mobów będzie przychodziło. Już tyle dobrego.
No, tu jest jeszcze Rubedo. siedemnaście tylko. Kurczę, mało strasznie. Jeszcze tam na górę możemy wejść. Czy tu coś jest? Ale chyba nie ma nic. To nie ma sensu tutaj latać. Dobra. Tam jest Rubedo. Ile mamy? sto dwadzieścia sześć. Czyli w sumie już by nam starczyło na Odonatę. Ok, jeszcze tutaj sobie zobaczę. No, tam musimy się cofnąć. Kurczę, jeszcze jakby jedno złoże dorwać, żeby mi nie brakło e, kilku sztuk tylko.
Enemy is broken. Well done. Now get to extraction.
Bym jeszcze bardzo z chęcią jedno złoże jakieś takie przygarnął. Czy się rozglądnąć trochę za tym. O, gwiazda. Gwiazdy są spoko. Dobra, tutaj nie ma nic. O, dostaliśmy. Ile mamy? sto czterdzieści pięć. Dobra. Tutaj już nic nie ma. Chyba nie. O, jest Rubedo. Najsik. To to już nam starczy na pewno. O, gwiazda. To idziemy do ewakuacji. Tu, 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 tu. dwieście dziewięć, tam było sto dwadzieścia i jeszcze ja miałem swojego czterdzieści coś. Więc akurat. Dobra. I robimy, co nam było potrzebne. Skrzydła. Jak to mnie... Jeszcze neurody trzeba. A to ja neurody teraz nie zdobędę, to na ziemi trzeba latać, szukać. No nic, zrobimy tak, że ja po prostu tego Donata puszczę w tle, jak już poza odcinkami, bo to trochę trzeba będzie podrobić w takim razie, żeby go zrobić. O neurodę muszę na ziemi zdobyć, Rubedo będę musiał tam jeszcze poszukać trochę. Ale też na ziemi akurat, ale to, to jakoś muszę popatrzeć jeszcze, co i jak. No ale nic, to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!